Ale słodziaki wspaniałe. My jeszcze jesteśmy we, w euforii, proszę Państwa, bo dwadzieścia pięć lat serialu M jak Miłość w Pytaniu na Śniadanie przed momentem świętowaliśmy. Wieczorem zasiadamy przed telewizorami, a od tych wzruszeń, kiedy się płacze albo uśmiechów, też się mogą nam zrobić zmarszczki wokół oczu.
Albo uśmiechu też.
I dzisiaj będziemy rozmawiać o domowych sposobach na to, jak sobie z nimi poradzić albo po prostu jak do nich nie dopuścić.
Dokładnie.
I o tym Olga Szemlej, która jest pionierką jogi twarzy w Polsce. Dzień dobry, Jolu. Olgo, przepraszam.
Dobry.
Adam Piekut, kosmetolog. Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Olga, co najbardziej postarza oczy, powiedz?
My robimy takie dwa kardynalne błędy, my wszystkie księżniczki, królewny tutaj, prawie wszystkie, to znaczy królewicze rzadziej malują rzęsy, a my rano, ranek w ranek, tydzień w tydzień, rok po roku robimy coś takiego.
A królewicze?
Malujemy sobie rzęsy i co? Czoło idzie do góry i od razu ogromna zmarcha. Więc dziewczyny kochane, tego nie robimy.
To jak się malować? Jak pomalować rzęsy?
Przytrzymujemy czoł-, czółko i teraz do woli się malujemy i wszystko jest pięknie.
A,
Przytrzymujemy, ale do góry tak widzę, że do góry tak.
Przytrzymujemy do góry czółko, bo my tu potrzebujemy miejsca, więc zanim zaczniemy się masować, okładać, e, ćwiczyć, to wyeliminujmy ten błąd.
no.
A drugi bardzo częsty błąd, no to mamy sobie powiedzmy jakiś tam fajny preparat do demakijażu, tak, dajemy na gąbeczkę najlepiej. I co? I od razu trzemy, wycieramy sobie rzęsy i ciągniemy za skórę. Też niedobrze, bo raz, drugi nic się nie stanie, ale jak to robimy ciągle, no to nie jest dobrze dla tej delikatnej skóry.
To jak zmywać ten tusz z rzęs?
Dlatego jak jest już delikatnie zmoczona gąbeczka, to sobie przykładamy, czekamy momencik i dopiero jak się troszkę rozmoczy, delikatnie zmywamy. Więc to są takie, to są takie podstawy podstaw, ale naprawdę bardzo ważne w tej pielęgnacji na co dzień.
Bardzo dużo akcesoriów tutaj do nas przyszło.
No właśnie wybrałem taki najbardziej...
Ciekawe, dlaczego akurat ten.
No właśnie on mnie zaintrygował, bo on się tutaj rusza, bo to
Bo błyszczy.
A,
są kuleczki i to, to jest w ogóle ciekawe, do czego to służy. Ja tak intuicyjnie tutaj pod okiem sobie pojechałem.
jak najbardziej tutaj można po łuku brwiowym.
O, widzisz, znam się.
Natomiast z takich rzeczy, które bardzo...
A to jest do tej jogi właśnie potrzebne.
Do masażu, do automasażu, joga twarzy z automasażem się łączą, ale ja chciałam pokazać, bo wielką karierę robi głasza ostatnio wśród głasza, czyli ja mówię na to głaszczka, czyli taki kamień do masażu.
Głasza?
I wiele dziewczyn, kobiet się za to bierze i bardzo dobrze, ale robią też taki spory błąd. Zobaczcie, jak, jak masujemy dolne serduszko na dole, a potem złapiemy łuk brwiowy, ale zawsze trzymamy. Nie ciągniemy, ale trzymamy. I zaraz powiem dlaczego. Jak tutaj pomasujemy pod okiem, zdejmując opuchlizny i potem nad brwią, czyli idziemy sobie tak dookoła oka, To jak tutaj przytrzymamy, to nie mamy tego pociągnięcia tutaj skóry,
Mhm.
A.
a bardzo wiele dziewczyn to robi. No i nie jest to dobry pomysł. I jeszcze, jak sobie to robią na kremik czy na serum, to nakładają często za blisko oka.
Mhm.
I potem to oko szczypie, łzawi, czyli tak trzy sześć milimetrów w zależności od specyfiku, czy to jest taki bardzo aktywny typu retinol czy witamina C, to nawet pięć sześć milimetrów od tej linii rzęs.
Nie.
A chciałem tylko zapytać, czy korzystając z takich przyrządów, to potrzebujemy jakiś nawilżyć skórę, żeby lepiej to się poruszało? Pod Delikatnie nawilżę.
Zawsze no delikatnie nawilżają, no na fajne serum warto to zrobić.
Adaśko, mów czym w takim razie?
Adamie, ale też powiedz nam przede wszystkim, czy my możemy sobie zrobić na przykład krzywdę wokół oczu złym nakładaniem preparatów, na przykład kremu, serum?
Oczywiście, bo najlepiej to, jak kupujemy już sobie kosmetyk, to doradzić się tej osoby, która nam sprzedaje i przeczytać ulotkę, bo producent zawsze...
Tak, jak się doradzimy sprzedawcy, to wiesz, że zawsze nam powie super,
Wszystkie dobre.
<laughs> Zawsze, za,
Te najdroższe najlepsze.
najlepsze, pięknie pani wygląda.
z-, zawsze, zawsze, zawsze jest, y, ten problem z górną powieką, czy smarować, czy nie. I naprawdę niektórym, niektórym osobom po prostu będzie to zatrzymywało limfę, będzie powodowało obrzęki i rozciąganie. Więc, y, spróbujmy, zawsze kremujemy dolną część, a górną nie dla każdego. Czyli jeżeli będziemy mieli po jakimś kremie obrzęk i on będzie się cyklicznie powtarzał, musimy to odstawić. Są teraz na rynku bardzo fajne kremy. Na przykład jeżeli ja już jestem taką czterdziestoletnią osobą, to wybieram w składzie krem na bardziej odżywczy, to będzie retinol i jego pochodne, czyli stabilne części mikrodawki retinolu będą działały dla skóry w ten sposób, że będą wytwarzały kolagen, znaczy będą pobudzały.
A to na wieczór, prawda? Na wieczór.
To jest tak, to jest tylko jakby, o, to jest cenna uwaga. I zobaczcie, to wkładamy do lodówki, jest tutaj taka specjalna szpatułka, wyciskamy niewielką ilość i wsmarowujemy sobie taki chłodny krem i trzymamy go w lodówce.
Ja to trzymam w lodówce.
No czasem jest, czasem nie ma, ale właśnie ważne, żeby nie za blisko tego oczka to zrobić.
Mhm.
Ale jak już to zrobimy, to możemy wypłukać takie oczko i się <laughs> nauczymy, że jak szczypie, to niedobrze.
Dokładnie.
Ale z drugiej strony, wiecie co jest...
Ta łyżka, po co nam?
Wiecie, co jest najtańsze, nieraz, y, przeciwzmarszczkowe? Okulary przeciwsłoneczne. Bo jeżeli wychodzimy na dzień, który będzie śnieżny, albo jesteśmy na plaży, gdzie jest mocne słońce, to bardzo mrużymy i tu nawet joga twarzy nam nie pomoże, no bo jeżeli będziemy to robili cyklicznie, chodzili z napiętą tą skórą, to nawet to odżywienie będzie małe.
Logiczne.
A okulary przeciwsłoneczne?
Pełna zgoda. Nie działa tylko w pytaniu na śniadanie, bo tu zawsze śmiesznie, więc jakby...
To znaczy, czy
Olga,
Sorry.
joga twarzy nie pomoże? My się uczymy też uspokajać mimikę, ale przy silnym słońcu rzeczywiście nie damy rady. Natomiast na co joga twarzy pomoże? Na rozwarcie oka i na utrzymanie dobrego stanu górnej i dolnej powieki, bo to jest mięsień.
to pokaż nam szybko, jak to zrobić.
I właśnie, mamy jesień, więc teraz w modzie jest taka lazy face yoga, taka leniwa, na leniuszka, ale ma działać.
I, i ile czasu na, nam potrzeba dziennie?
I tutaj nawet jeszcze leżąc sobie na podusi rano, co robimy?
Unosimy sobie tutaj i za-, zachęcam do zrobienia tego też przed telewizorami. Unosimy sobie brwi tutaj,
Robert.
Ja mam kulkę.
skronie i czoło i wykonujemy sto mrugnięć bez marszczenia, tylko sto mrugnięć.
O. Nie, ja
O, w ten sposób. Jeśli to robicie, to czujecie, że tutaj solidnie naprawdę pracuje mięsień okrężny oka.
Aha. Czyli zaczynamy dzień od setki. Dziękuję serdecznie, dziękuję pięknie.
Odsetki.
Olga Szemlej, Adam Piekut.
I jak się nie śmiać, prawda? Zobacz, ma zmarszczki, ma zmarszczki.
Przepraszam, ale mogę tak się śmiać.
Ale królik też się śmieje w kuchni, też się śmieją w kuchni.
Królik to nos marszczy, a nie zmarszczki, a nie oczy.
Nie, ja myślę, że...
<laughs>
Mam, mam, oczywiście.